Siemaneczko na kolejnym teście. Dzisiaj wchodzimy do minibaru w Morągu. Pyszne obiady, zobaczymy, czy będzie też fajnie. Zobaczymy, czy będzie tanio, czy będzie pysznie i czy warto polecić. Także wchodzimy, sprawdzamy. Tutaj zamówimy zestaw dnia za 29 zł jest. Dorsz lub udziec z kurczaka, zobaczymy. Mamy gołąbkową, tutaj mamy dorsza i ziemniaczki. To wszystko 29 zł, ale zobaczmy, jak to smakuje. Złotówka drożej niż ostatnio, ale wygląda tak samo dobrze. Dobra, próbuję tej gołąbkowej, nigdy nie jadłem, powiem wam. Pycha. Zupka pycha, nie? Smakuje jak taki właśnie środek z gołąbków. I taki dobry sosik, nie tylko keczupowy, czy jakiś tam inny. Pierwszy raz jem i powiem, że zjadłem po raz kolejny taką zupkę. Pycha. Ja sobie dokończę tą zupkę, a później sprawdzimy drugie danie. Zobaczcie tutaj na danie mojego brata. Wziął sobie też takie danie obiadowe i tutaj z kurczaczkiem, dwa kurczaczki. I do tego pomidorowa, mówi, że bardzo dobra. Gołąbkowa zjedzona, jak widzicie, czyściutko wyczyszczone, więc była dobra, naprawdę była dobra. No to przejdźmy teraz do dania głównego, czyli tutaj dorsza mamy z ziemniaczkami, suróweczki. Suróweczki najpierw na początek wlecą, takie mieszane, to jest kapusta kiszona i jakaś tutaj sałatka z kapusty normalnej, sałaty normalnej. Świeżutkie, dobre, naprawdę pycha. Ziemniaczki z koperkiem. Słone, niesłone, czy takie w sam raz? No, przydałoby się trochę tej soli więcej, ale nie jest źle. No i sprawdźmy najważniejsze, czyli tego dorsza, którego tutaj mamy w panierce. No, dorsz już fajnie przyprawiony. Panierka cieniutka, nie przeszkadza, nie zabija smaku dorsza. Ale bardzo dużo ości w tym dorszu jest i to są te twarde ości, które mi się wbiły. Także dorsz pełny kości, trzeba uważać. No powiem wam tak, że tutaj ziemniaczki, ta suróweczka bardzo dobra. Dorsz w smaku też dobry, tylko te ości mnie trochę zdenerwowały, dusiłem się przez 2 minuty. Utknęła mi jedna ość w gardle. <clears throat> Nie mogłem tego odkasznąć. Jest wypełniona pełno tym. Nie wiem, czy tak powinno być, ale nie dokończę tego, nie chcę mi się z tym bawić. A reszta bardzo smaczna, szczególnie ta zupa gołąbkowa była przepyszna. Z kurczakiem nie było problemów, także może jakbym wybrał kurczaka, byłoby lepiej. No a tak mały minusik. Tak czy inaczej, bardzo dobre, bardzo smaczne, tanio. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.